Stare osiedla mają na ogół tą tkankę wymiany, że nawet jeśli pojawili się nowi, no to oni idą do tej starszej pani z ciastem, która mieszka obok, bo ona zawsze jest w domu, więc odbierze paczkę.
Mhm.
Jest więcej takiej wspólnotowości wynikającej też z oswojenia miejsca. W wszystkich budynkach, blokach, osiedlach, w których mamy dużo mieszkań na najem krótkoterminowy, gdzie mamy w ogóle dużo mieszkań na najem, gdzie mamy dość homogeniczną grupę ludzi, ta wymiana będzie zdecydowanie mniejsza, bo będzie dużo mniej punktów styku, no bo po pierwsze sąsiad nie odbierze ci paczki, bo go też nie ma, więc zostaje nam portier, jeżeli jest w tym budynku.
Mhm. Mhm.
Po drugie, będziemy mieli, nawet jeżeli mamy dzieci w tym samym wieku, to jest dobry pretekst, żeby rzucić sobie, się sobie do gardła na temat różnic wychowawczych, bo aktualnie mamy polaryzację wszędzie, więc i w wychowywaniu psów, i w wychowywaniu dzieci. I będzie dużo więcej takiej potencjalnej zazdrości pod tytułem sąsiad ma nowy samochód, to może ja też powinnam pomyśleć o nowym.
Mhm.
Albo ci mają ten penthouse na górze, a my mamy kawalerkę na parterze i co z tego wynika. Więc te homogeniczne osiedla mają zupełnie inną strukturę i nawet różne memy czy ostatnio reklamy pokazują, jak bardzo um, potrafią być wręcz karykaturalne.
Mhm.